Ale ładna sukienka, spójrzcie, jaka fajna na wstępie. I ona kosztuje 75 euro. No wow. Ale powiem wam, że bardzo, bardzo piękna. Ale w dotyku jest taka, no wiecie, to jest taki sztuczny materiał. Ale ciekawie wygląda. Mamy takie korale. Cena 2,50. I tutaj jeszcze takie korale. Te są 1 euro kosztują. Takie dłuższe. A tutaj co dostaniemy? 1 euro mamy taką broszkę. Można by tak było powiedzieć. Taka broszka chyba. Zobaczcie tutaj, jakie są jeszcze figurki. Ta jest taka ciekawa. 5 euro. I tutaj wyglądają tak. No fajne. Ta kosztuje też 5 euro, przeceniona z 10. A tu mamy trochę szkła. Zobaczcie to, jak jest fajne. Euro 50. No super. Tu jest porcelana, zestaw porcelany. 10 euro serwis. Mamy tutaj do cukru, do mleczka, filiżanki. I tutaj są talerzyki. Taki fajny zestaw. I jeszcze tutaj mamy zestaw 20 euro. Taki niebieski zestaw. No ładne. I tutaj takie figurki, ale śliczne, zobaczcie. 5 euro. Fajnie wyglądają. Zobaczcie, jakie tutaj mamy fajne rzeczy. 65 euro. Ale kieliszek, wow.
Fajny. No, wygląda ciekawie. Super. 4 kieliszki. I to jest chyba do szampana jakiegoś. I tu są takie różne jeszcze ozdoby fajne. 5 euro. Ten pan wygląda super. 5 euro, bardzo ładne. I tu mamy taki zestaw czegoś, a nie wiem, co to jest. To jest chyba popielniczka. Ja jej naprawdę nie wiem, co to jest. Tutaj mamy takie, to jakby na styl kalendarza. Chyba. I tak to wygląda. Tutaj zauważyłam taki ładny talerzyk. Talerzyk, no talerz taki większy. Rosy. 5 euro. Jeszcze tu Wam pokażę taki śliczny zestaw. Zobaczcie, takie kwiatki, ale to ładnie wygląda. Bardzo ładne. A to kosztuje 20 euro. Filiżaneczki do tego. I taki tutaj czajniczek. Takie kwiaty. Widzę to do jakiejś fajnej kuchni naprawdę. Zobaczcie, ile tutaj jest szkła. Można kupić sobie do różnych kwiatków. Tak mniej więcej 5 euro, 3 euro, tak jak widzę. Ja szukam, bo ostatnio kupiłam sobie mniej więcej taki coś podobnego. Ale to było takie ładnie kryształowe. No i mi się stukło. A ten kosztuje akurat 1 euro. No tylko no nie ma takiego, co bym chciała. Ale są różne tutaj takie rzeczy. Widzicie, ten 2 euro. I tutaj też są różne michy. Tu jest jakiś wielki dzwon ze szkła, 5 euro. Tutaj są jakieś michy. 3 euro, euro 50. O, to jest ładne, ale to jest ciężkie. Zobaczcie, jakie to jest ładne. Różowe szkło, 20 euro. Ładny wazon. No i spójrzcie, jak tutaj wszystko zestawami można dostać. Takie ładne zestawy. Tutaj mamy kolejny zestaw. Tutaj mamy jakiś kolejny zestaw, także... Oj, zobaczcie, i kolejne zestawy, same zestawy, spójrzcie. Zobaczcie, ile tego tutaj jest.
I takie filiżanki, i takie podstawki. No bardzo dużo wszystkiego. I różne kubki. O, ten wygląda fajnie. Santa Cruz de Tenerife. A tutaj jest fajna micha z takim dzbanem, ale niestety jest tutaj uszczerbione. Ale bardzo fajnie wygląda to. No, też nie widzę jeszcze ceny. A tu mamy takie coś porcelanowe do kwiatków na przykład. Takie można usłyszeć kwiaty. 7,50. Tutaj taki ładny niebieski talerzyk. Taki jakiś zamek. I znaczek mamy taki. 5 euro. A tutaj jaki ładny znalazłam. Bardzo śliczny, akurat do powieszenia 5 euro. Bawaria. Co ja tutaj ciekawego widzę? Taka popielniczka. No, nawet fajnie wygląda, 50 centów. Tu mamy takie niektóre ze szkła kryształowe. Tu mamy 25 centów taki. Taki obrazek, to jest jakiś mały, no chyba też popielniczka, tak. I tu mamy taki nie wiem, ozdobny talerzyk, 25 centów, ale fajnie wygląda. I tutaj taki niebieski popielniczka. Tutaj trochę porcelany różnej. A tu widzę Korsyka. Zobaczcie, 50 centów. I tutaj taki ładny wazon, zobaczcie, 7,50, ale śliczny. Bardzo ładny. Tu są różne doniczki, różne osłonki, na przykład takie kwiatuszki ładne. 25 centów. Tutaj takie większe, mniejsze, cudaśne. <laughs> A to jakie ładne. Euro, euro 50. No fajnie, fajnie wygląda. Tutaj mamy różne jeszcze talerzyki. Takie ozdobne, można powiesić. Tutaj jest Made in Korea. 1 euro. Tu mamy jakieś skrety. Ale śliczne. 3 euro.
Tu mamy taki 50 centów. Taki mamy. O, zobaczcie, tutaj jaki się trafił szary talerzyk, ale oskubany. Jakiś żołnierze. Français 2 euro. I co tutaj jeszcze ciekawego? Takie talerzyki. I tu jeszcze taki 1 euro. I zobaczcie, jak tutaj mamy ustrojony taki stolik. No i do tego jedno krzesło. To jest, kosztuje 65 euro. Ale chyba bez misia, tak? Misio kosztuje 7,50. <laughs> Zobaczcie, tutaj jest taki fotel, 40 euro. Do tego chyba taki podnóżek jest. I tu jeszcze są fotele takie. I tak to wygląda. A zobaczcie, tutaj co zobaczyłam. Jaki fajny stół. 35 euro. I 4 krzesła. Taki materiał narzucony. Nóżki drewniane. 45 euro. Tu jest też ładny stół, 250 euro. 6 krzeseł. I tutaj jeszcze jest taka komoda. I taka szafa wyższa. I takie micho ozdobne. No i co tutaj zobaczymy? Różne ramki na zdjęcia. Różne obrazki takie do powieszenia. Ten kosztuje 1 euro. 1 euro. Tutaj jest jakiś z kamieniami. Przyklejone kamienie 2,50. No fajny taki w sumie. Ten jest fajny taki, naprawdę. O, taka fajna deseczka. No to takie jakieś krzesło, ale fajnie zrobione. <laughs> A tutaj mamy takie różne z wikliny koszyczki, ale zobaczcie, jakie słodziutkie. Takie o, kosztuje 25 centów, ale fajniutkie. Zgrabniutkie. W takim kolorze. 25 centów, fajne.
Tu takie podstawki. I tutaj dalsza część koszyczków. Ten jest ładny. Śliczny. Tu mamy takie większe koszyki, na przykład na ubrania. O różnego rodzaju zastosowanie może być. No zobaczcie, jaki tutaj jest konkretny wieszak, nawet z lusterkiem. Tutaj jestem ja. <laughs> 5 euro. No wieszak taki konkretny, fajny. No i tak jak widzicie, tutaj to półki aż się uginają od różnych, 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 przeróżnych rzeczy. Także no można wybierać. Co my tutaj mamy? Co, działa to?
Tak, technicznie.
To możesz zagrać nam coś.
To nogą.
Nie tą nogą?
Ale nie wiem grać, nie umiem.
<laughs> Brawo! Patrz, akurat z Brukseli.
Ja muszę tutaj nogą to.
<laughs> Super. I spójrzcie, dalszy ciąg mebli. Tu mamy taki stoliczek, ten kosztuje 22,50, ale on jest metalowy cały. Do tego krzesła po 5 euro. Tu mamy ładny czarny stół, on kosztuje 35 euro. Do tego trzy krzesła po 15 euro. Tu mamy jeszcze takie meble. 40 euro. Taka szafa. Tu ma jakiś materiał. Kolejna szafa. 30 euro. Na telewizor. Można tutaj telewizor schować. A tu jest jaki kredens ładny. Wow, 95 euro antyk. Bardzo ładne. I tu jeszcze mamy taki. Tu mamy jeszcze taki stół. Zobaczcie, taka micha ozdobna, 5 euro. Bardzo ładne krzesła, 10 euro. A sam stół kosztuje 30 euro. Bardzo ładny. Ale metalowe nóżki ma. No to będzie trochę ciężki.
Tutaj mamy taki fotel. On kosztuje o 100 euro. Tak on wygląda. Co tutaj dalej mamy? Zobaczcie, jaki stół, wielki stół, taki ze szkła. 250 euro. Aha, pisze bambo, to chyba bambus by to był, tak. Taki stoliczek mamy, 50 euro. I zobaczcie, jaki fotel bujany. Wow, 375 euro. <laughs> Ale wielki, <laughs> wow. Naprawdę. A obok mamy tutaj takie lustra. A w tym lustrze jestem ja. I nagrywam oczywiście dla Was. Tu niżej jeszcze mamy taki stoliczek, on kosztuje 7,50, ale ten jest trochę taki ciężki. I tu jakieś plastikowe krzesła. Tu jeszcze taki obraz z koniami, 65 euro. No, ktoś tu go malował. Ładna rama zadbana. Fajna. I tu jest taka szafa, 45 euro. Piękne rzeźbienia. A spójrzcie, co tutaj jest z jakąś kostką. Fajne. Nie wiem, czy to służy jako do gry, czy do czego. 3 euro. Tu jest jeszcze jakiś taki wieszak. No i tak jak widzicie, trochę tych mebli tutaj zawsze jest. Tu są jakieś solidne dwa fotele. I tu mamy jeszcze 55 euro. Taka szafa z barkiem. O, można otworzyć, tak. No, sprawne, fajne. I tu jeszcze jest taka trójkątna półeczka, 5 euro. Tutaj mamy taką szafkę, 25 euro. I jeszcze jedna szafeczka, a tutaj widzimy takie piękne, duże, duże dwa szkła. 8,50 i ten kosztuje tutaj 5 euro.
Ja mogę na strach.
No zobaczcie, tutaj jest powystawiane wszystko związane z Belgią. Takie ciuszki można dostać, ponieważ chyba te dni piłki się zaczynają, także można kupić o jakiś Meksiko, Jupiter, takie różne. Jakaś dziesiątka, takie barwy właśnie belgijskie. Można nawet flagę dostać belgijską. Tak. W cenie, już Wam mówię, 25 centów. Tutaj czapki są belgijskie, szalik jakiś, <laughs> książki. O, nawet talerzyk z piłkarzami. Jakieś maskotki, jakieś czapeczki. Tak. Opaska jakaś to jest. I zobaczcie, jeszcze tutaj dostaniemy związane z piłkami różne, różne takie szkła, żeby sobie nalać coś do picia. Zobaczcie, jaki tutaj jeszcze fajny zestawik można dostać do herbaty, do kawy. Patrzcie, jaka ładna sukieneczka. Bawełniana 2,50. Tutaj jakaś bluzeczka elegancka 15 euro. No. Tu jakaś sukienusia 5 euro. Taka różowa 7,50. No, trochę sukienka taka fioletowa 5 euro. No i zobaczcie, żółta też jest 7,50. Zara, zobaczcie, 7,50.
Ale tania.
Ładny kolorek ma, nie? Taki właśnie delikatny róż. Fajna. No i jak ty się w tym czujesz?
Wygodnie, ładnie, fajnie.
To co, chcesz to kupić na pewno?
Tak.
Co nigdzie nie jest zniszczona, nie? Powiedz.
Nie.
To kupujesz na pewno, bo chociaż my przyjechałyśmy tutaj z zamiarem, żeby kupić, co kupić?
Stolik.
Stolik. No ale wyszło jednak, że stolika nie ma i kupi marynarkę. <laughs> Tak, cieszysz się?
Bardzo się cieszę.
<laughs> No i super. Po co dawać tak dużo pieniędzy, nie? Jak ty rośniesz?
No, jak przyjdę do szkoły w gimnazjum, ponieważ my mamy gimnazjum, to ja to ubierę na pierwszy dzień szkoły.
No pewnie, że możesz to ubrać.
Będę wyglądała elegancko.
Bardzo ładna. W ogóle zobaczcie, jaka podszewka, nigdzie nie zniszczona, nigdzie nie ma żadnej plamy, więc
I jest z guzikiem, kieszenie tak samo.
tak, z guzikiem, kieszonki są. To jest rozmiar w ogóle MK, No MK, ale to nic, bo to przecież dzieci rosną.
I to jest Zary jeszcze, Zara. Ale na mnie to pasuje.
Tak, oczywiście, że tak. A zobaczcie jeszcze tutaj, co fajnego zauważyłam, takie krzesełko.
Trochę za duże, ale jest.
17,50, ale fajne takie miniaturowe krzesełko, śliczne. Bardzo, bardzo ładne. Takie są buty, ale te są śliczne. Zobaczcie, 5 euro. No, bardzo mi się podobają. No, prawie nienoszone. Fajne, a zobaczcie te, jakie są ekstra. No ja te bym kupiła. Te to bym kupiła, naprawdę. Fantastyczne są. 5 euro. Mogę Wam pokazać, jest taki asortyment ze stoliczkami. No i w sumie nam się troszeczkę podobał ten stoliczek po 7,50, ale mi się tak coś trochę tutaj rusza i tak niepewnie. Niepewnie, więc raczej z niego nie skorzystamy. Ale ładny jest. I takie torby 7,50. Taka torba jakby z przegródkami, teczka. <laughs> Ale na plecy, tak. 7,50. Zobaczcie, jaka tutaj jest fajna bluzeczka z krótkim rękawkiem, 5 euro. Let's go shopping. No pewnie, idziemy na zakupy. <laughs> Tutaj jest taka w muszelki śliczna bluzeczka, 5 euro. Tak właśnie powiało mi tutaj morzem trochę. To jest też bardzo ładna, 5 euro. I co tutaj jeszcze mamy taką, o, styl angielski. Angielska flaga, 5 euro. Tutaj taka w kwiatki. A ta jest jaka ładna też, 5 euro. I jeszcze tu Wam mogę pokazać taka koronkowa. I jeszcze taka 5 euro. Spójrzcie, śliczna. Zobaczcie jeszcze, co ja zauważyłam. Paprika 5 euro. Taką kurteczkę. To w takim lumpeksie taka kurteczka, ale śliczna. Bardzo, bardzo ładna. Bo to jest, nie wiem, T4 to jest jakiś rozmiar. Zobaczymy, co tutaj pisze ciekawego. T4, no dla mnie to jest naprawdę nie znam tego rozmiaru T4. Ale piękna. Zobaczcie jeszcze takie spodenki, 25 euro. Ale ładne. Się świecą z motylkiem na bogato. Takie spodenki. Takie czarne, 7,50. Też ładny motyw. Taka bluzeczka Monari. 5 euro.
I jeszcze coś takiego mamy tutaj wystawionego. Tak to wygląda. 2,50 taka figurka. Tutaj 3 euro.